A więc myślisz, że jedzenie pięciu, sześciu posiłków dziennie pozwoli Ci szybciej spalać kalorie? Przyjęło się, że jedzenie pięciu, a nawet sześciu małych posiłków dziennie miało przyspieszać metabolizm. Brzmi to całkiem sensownie, jednak czy faktycznie działa? Badania przeprowadzone przez zespół doktor Kahlowej pokazują coś zgoła innego. Dwie grupy osób konsumowały dziennie taką samą ilość kalorii w postaci takiej samej ilości makroskładników, tyle że jedna w podziale na sześć, natomiast druga na dwa posiłki w ciągu dnia. Eksperyment skończył się zaskakująco, ponieważ grupa osób jedzących dwa posiłki w ciągu dnia doświadczyła większej redukcji masy ciała, zmniejszenia zawartości tłuszczu wątrobowego, lepszej kontroli poziomu glukozy oraz poprawy wrażliwości na insulinę w porównaniu do tych, którzy jedli sześć mniejszych posiłków dziennie. Chociaż te wyniki pokazują ewidentne korzyści wynikające z rzadszego jedzenia, należy zaznaczyć, że optymalna liczba posiłków może zależeć od indywidualnych potrzeb każdej osoby oraz warunków zdrowotnych. Śledź mój kanał po więcej takich zdrowotnych informacji.